Witam na kanale Emigracja do Szwajcarii. Chciałem przedstawić swój nowy film, ale wcześniej chciałem również przypomnieć, że zachęcam do subskrybowania mojego kanału. Aby to zrobić, należy nacisnąć przycisk subskrybuj, a później u góry wyskoczy taki dzwoneczek. Ten dzwoneczek też naciskamy. Zachęcam również do komentowania moich filmów oraz oczywiście, jeśli film się podobał, no to obowiązkowo łapka w górę. Przypominam również, że można mi postawić kawę. Założyłem Patronite'a. Link do mojego Patronite'a jest w opisie pod filmem. Można mi wpłacić pięć złotych. O, tak wygląda pięć złotych. A teraz już zapraszam na film.
Tu dostałem od firmy narzędzia, akusztauby, bormaszynę, kabel trommel, wszystko funkielnówka, bo pracownikowi się należy. Oczywiście dostałem do użytkowania, nie na własność. A tu jest ta pompa ciepła, którą będę dzisiaj podłączał. Tu nie ma dużo. Tutaj idzie zasilanie, tu mam kabel do zasilania przygotowany. Muszę go puścić tym kanałem. Tam do skrzynki. Do tej. Tutaj już wczoraj żeśmy pociągnęli zasilanie z szafy głównej. Także to nie ma dużo pracy. Tutaj idą jakieś sterowania. Tu mam plan. To tam wszystko na planie jest. Ale ogólnie nie ma tego dużo, nie? W porównaniu do yy, tych pomp ciepła, które wcześniej tu podłączałem yy, w tej firmie, to to jest małe urządzenie. Mało jest tych różnych pierdolników, czujników, sterowników, pomp. Nie ma tego tutaj dużo, więc też roboty nie jest dużo.
W związku z tym trzeba się napić Red Bulla. <laughs> Już wczoraj, nie wczoraj, no na poprzednim filmie pokazywałem tego byka, tego Mercedesa. To jest chyba C L K ze składanym dachem. Nie, to jest S L. To jest S L. Hmm. Ze składanym dachem. Z silnikiem sześć i trzy litra. To już pokazywałem na ostatnim filmie i bez rejestracji. Dlaczego bez rejestracji ten samochód jest? Bo w Szwajcarii można mieć jedną rejestrację do kilku samochodów. Już to mówiłem, wiem. I gość jak chce jechać tym samochodem, to teraz nie ma rejestracji. Prawdopodobnie ta B M K to jest jego. Bo wczoraj jej nie było tutaj, a dzisiaj już jest. Wczoraj nie było tego domu, a dzisiaj już jest. <laughs> I po prostu ono ściąga rejestrację stąd i przekłada sobie tutaj. I wsiada do tego bydlaka i jedzie. Czyli co? Można tak? No można. Wszystko można, jak się chce. A byłem po Żywiec Zdrój. Tomasz, czemu ty wozisz z Polski wodę? W Szwajcarii jest woda. No ja wiem, że jest. Ale nie ma Żywiec Zdrój mocny gaz. To moja ulubiona. <laughs> Mają różne wody, już o tym opowiadałem w paru filmach. Ja najczęściej piję tu w Szwajcarii San Pellegrino. Jak zobaczyłem cen, jak zobaczyłem w Polsce cenę tej wody San Pellegrino, to mnie, to mnie kurde zgrzało. Za sześć butelek chyba czterdzieści złotych była cena za zgrzewkę sześć butelek. No to, to nie wiem po ile wychodzi, ale dwa albo trzy razy drożej jak w Szwajcarii. Ale to ceny w Polsce, ceny w Polsce zwariowały, to ja już mówiłem. Jak jest coś już droższe jak, jak w Szwajcarii, to znaczy, że ceny zwariowały. One się biorą z powietrza. San, woda San Pellegrino jest prowadzona z Włoch, więc skoro w Szwajcarii kosztuje franka, czyli cztery pięćdziesiąt, To dlaczego w Polsce jest droższa? <laughs> Ja wiem, że trochę dalej od Szwajcarii, ale no nie przesadzajmy. Ech. Czyli tak, żywy zdrój mam, bo przyjechałem z Polski dopiero co, ale nie wziąłem tego dużo. Co prawda jest już chłodno i wody mineralnej dużo już nie schodzi, bo nie jest ciepło. No ale trzeba będzie kupić w tym tygodniu jeszcze nie, ale możliwe, że już w przyszłym trzeba będzie kupić San Pellegrino w cenie niższej jak w Polsce. Robi się, robi się, robię zasilanie. Ja tam mówiłem w ostatnim filmie, że <clears throat> wymeldowałem się ze Szwajcarii, bo to, bo to B V G chciałem wybrać, nie? No i tak, no i wymeldowałem się. <laughs> Wysłałem im papier, że się wymeldowałem. Ale pozwolenie na pracę i pobyt mam teoretycznie. Teoretycznie tylko, tak wygląda. Pozwolenie na pracę i pobyt. No i ono jest ważne do czerwca. Ale ponieważ się wymeldowałem, to muszę teraz iść się znowu zameldować. Jak się wymeldowywałem, to im powiedziałem, że już do Szwajcarii wyjeżdżam i będę szukał pracy w Niemczech. No ale teraz przyjdę i powiem: dzień dobry, Grüezi. <laughs> Jednak się rozmyśliłem i wracam do Szwajcarii. Chciałem się zameldować. No i liczę na to, na co ja liczę. Umiesz liczyć, licz na siebie. Liczę na to, że nikt tego nie będzie sprawdzał. Bo ja z powrotem do Szwajcarii wróciłem. Eee, no bo wysłałem im papier, że się wymeldowałem, więc liczę na to, że nikt tego nie będzie sprawdzał. I te pieniążki z B V G mi wypłacą. A tutaj zacznę pracę na nowo i za jakiś czas znowu będą mi, znowu mi się trochę B V G uzbiera. Ja wybieram wszystko, ja wybieram, nic nie składam, tu nie odkładam na emeryturę. Myślę, że żadnej emerytury ze Szwajcarii brał nie będę. Znaczy się, no tam mi się składa, to, to obowiązkowe jest, nie? No to to albo będę dostawał jakieś pieniądze, albo sobie wybiorę cały kapitał. Ile jeszcze będzie taka możliwość, bo gdzieś tam słyszałem, że podobno już nie można. No nie wiem, ale to jest jeszcze pieśń przyszłości, to jeszcze dziesięć lat. <laughs> Nie wiadomo, czy dożyję.
Tam jest taki film. E, niedawno nakręciłem, jak zostałem pobity w pracy. No. <laughs> Pobity może tam to za mocne określenie, no ale uderzony przez takiego głupka Polaka, chorego na głowę człowieka. E, no i ja z tej pracy odszedłem. Firma, w której pracowałem, e, upierała się, że ja jeszcze tam muszę pracować. Ja powiedziałem, że nie, nie będę tam pracował, bo tu jest niebezpiecznie. Później mnie straszyli, że mam dwa dni wypowiedzenia, że jeszcze muszę pracować. To chyba było w czwartek, ja w czwartek, poniedziałek, wtorek, środa pracowałem, o ile dobrze pamiętam, musiałbym popatrzeć na dokumenty. W czwartek, zdaje się, odszedłem. Oni się upierali, że jeszcze muszę w piątek pracować. Ja w piątek już powiedziałem, że nie. Ja mu mówię, ale ty masz dwa dni wypowiedzenia, ty musisz pracować jeszcze. Ja mówię nie. I odszedłem i byłem przekonany, że już mnie nie lubią, <laughs> nie? Że nikt się do mnie nie odezwie. Ale nie. Ale nie. Yy, przyjechałem do Polski w następny tydzień i miałem tą ofertę do Niemiec, nie? Na utrzymanie ruchu. I on do mnie dzwoni. Eee, kiedy on do mnie dzwonił? Jakoś pod koniec tygodnia, że jest praca dla mnie i, i, i czy pojadę. Ja mówię, że, że muszę się zastanowić, daj mi czas. Ale to nie możesz się zastanawiać, bo to od poniedziałku. A ja miałem do tych Niemiec jechać, więc mówię, że od poniedziałku nie, bo ja jestem w Polsce, mam urlop, aha. Mhm. No dobra, no to dobra, no to jak tak, no to, to ewentualnie się zamelduj, jakby szukał pracy. Ja mówię, dobra. Ale się nie zameldowałem, bo dostałem ofertę tutaj, nie? No i, i byłem przekonany, że już nie zadzwoni, a on dzwoni dzisiaj. Dzwoni do mnie i mówi, że do pracy czy bym nie chciał iść. Ja mówię, słuchaj, no ja tu pracowałem w takiej firmie i dostałem e, od niej ofertę pracy już bezpośrednio. A on mówi, a na, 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 na Feststellung. Ja mówię, no, no niby tak, ale nie, bo jest to praca bezpośrednio w firmie, ale na czas określony, nie? Czyli nie na czas nieokreślony, tylko pracuję już bez agencji, no ale jak pracy nie będzie, to mnie zwolnią, nie? Nie będą mnie trzymać na festa. A jak długo tu będę pracował, mówię, to nie wiem. Dobra, mówi, dobra, no to dobrze, mówi, tak, to lepiej, jak przez agencję nie pracujesz, ale jakbyś już nie miał pracy, to do nas zadzwoń.
Także lubią mnie dalej. Od dawna do cięcia używa się flexa. Do kanału, do rurek, ja do wszystkiego używam flexa. Ale jest innowacja. Takie coś mi dał. Wyżynarkę. Do rurek, do, do wariatów. Znaczy próbowałem to uciąć. O, tak wychodzi, o. Nie wiem, muszę dzisiaj pojechać na warsztat, niech mi da flexa, a to niech się zabiera. Ja nie wiem, kto to wymyślił. Robi się, robi się. Już tutaj, jak to mówią Szwajcarzy, culajtik jest zrobiony. Tutaj culajtik do tej pompy jest zrobiony. Tutaj czujnik, pach, pach, tu puściłem rurą. Tutaj robię separat, nie wiem czy dla osób, które się nie znają albo zaczynają swoją karierę jako elektryk, tłumaczę i pokazuję i objaśniam. Mamy Starkstrom i Schwachstrom, czyli wysokie napięcie i niskie. Wysokie to jest yy, na przykład dwieście czterdzieści, jak idzie jedna faza, albo czterysta, jak idzie trzy fazy. O, na przykład takim kablem grubym tutaj idzie zasilanie do pompy. To jest Starkstrom, czyli mocny prąd, wysokie napięcie, mocne. Natomiast niskie napięcie to może być na przykład taki kabelek z tego czujnika. Tu może iść dwanaście albo dwadzieścia cztery wolty. wolty. I układając w trasie robi się separację. W chwili, w chwili obecnej, kiedy sterowanie jest cyfrowe, no nie wszystko jest cyfrowe, no ten czujnik, myślę, że on nie jest cyfrowy, tylko że jest analogowy. Więc w tym przypadku ta separacja ma jakiś sens. Po co się to robi? Robi się to po to, że jeśli biegną przewody wysokiego napięcia, znaczy wysokiego, no dwieście czterdzieści woltów albo czterysta, to one powodują, że powstaje indukcja, która może generować w przewodzie niskiego napięcia jakiś prąd.
I im przewód jest dłuższy, czyli jak to mówią Szwajcarzy, Leitung, czyli im ten przewód jest dłuższy, to, to napięcie i, i pochodzące z indukcji może być wyższe i to może powodować zakłócenia w sterowaniu. Dlatego się separuje, czyli na jednej stronie się układa przewody wysokiego napięcia, sztarki, a po drugiej stronie te przewody sterujące niskiego napięcia. W przypadku, kiedy sterowanie jest cyfrowe, taka separacja nie ma sensu, bo przy sterowaniu cyfrowym ten problem nie występuje. Nawet jeśli się jakiś tam sygnał, jakiś prąd generuje, to nie jest w stanie zmylić komputer, <laughs> zmylić sztucznej inteligencji. <laughs> Natomiast w tym przypadku tak się robi. Ja tutaj to robię, chociaż to w sumie niepotrzebnie, bo tutaj nie jest jakieś długie to. Ale w przypadku długich tras, gdzie te przewody są tam powiedzmy po sto metrów czy, czy gdzieś około, no to jakiś sens to ma i tak się robi. To w kwestii wyjaśnienia jest godzina jedenasta trzydzieści. Za chwilę jedziemy na kebaba.
Do zobaczenia w Szwajcarii.